Cześć, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dziś będzie część druga moich tytanów trwałości, czyli najtrwalszych zapachów, jakie posiadam w swojej kolekcji. To są takie naprawdę prawdziwe killery, które trwają na mnie nierzadko cały dzień, które czuje ode mnie otoczenie, więc zdecydowanie wszystkie z tych zapachów można nazwać zapachami bardzo ogoniastymi i bardzo trwałymi. Ten film chciałabym zacząć od zapachu, który mnie troszeczkę, słuchajcie, zaskoczył w tym roku, bo ja nigdy nie wartościowałam go właśnie jako takiego killera, a w tym roku okazało się, tegorocznej wiosny dokładnie, że on naprawdę trwa, trwa i trwa, przy czym wcale nie słabnie jego projekcja. Mowa o Rose Elixir marki Montale. Mnie się zawsze wydawało, że Rose Elixir na tle innych moich perfum marki Montale jest zapachem raczej z tych łagodniejszych. Nic bardziej, słuchajcie, mylnego, bo zdarzyło mi się tak parę razy tej wiosny, że perfumy te użyte około południa pachniały na mnie do samego wieczora i w ogóle nie traciły projekcji i mocy. I powiem Wam pewną anegdotę związaną z tym zapachem, a mianowicie któregoś dnia byłam umówiona na wizytę do lekarza o godzinie 19:30 bodaj. No w każdym razie była to pora mocno wieczorowa. I ja sobie Rose Elixir użyłam w pracy, ponieważ już zapachu, którego użyłam przed wyjściem do pracy, nie czułam, więc sobie o 12:00 mniej więcej w południe psiknęłam właśnie Rose Elixir i wybrałam się do tego rzeczonego lekarza na tą wizytę bardzo późno wieczorną i weszłam do jego gabinetu i pierwsze, co mi powiedział: jejku, jak się pani wyperfumowała, ale pani pachnie. I powiem szczerze, że mój nos już przyzwyczajony oczywiście noszeniem tego zapachu przez cały dzień w ogóle nie czuł, że on ma nadal taką moc i taką trwałość. Natomiast był bardzo, ale to bardzo wyraziście wyczuwany przez otoczenie, zwłaszcza że ja byłam w niewielkim gabinecie, więc ten cały gabinet ponoć się wypełnił tym zapachem. Jeśli zaś chodzi o samą naturę zapachu, o sam zapach, no to zdecydowanie jest to zapach dla fanów róż, bo mamy tu przepiękną, świeżą różę z całymi przyległościami, czyli z liśćmi, z łodygami. Mamy tutaj akcent truskawki, mamy tutaj słodziutką wanilię w bazie. Zapach bardzo wdzięczny, dziewczęcy, super noszący się, też taki zapach typu easy going, który absolutnie nie ciąży osobie, która go nosi, ale który również jest przyjemny dla otoczenia i podoba się otoczeniu. Drugim zapachem z moich killerów i tytanów trwałości jest Porpora. Zapach bardziej tajemniczy, trochę dymny, różano-kadzidlano-goździkowy, z nutą mirry, z nutą drzewną, z nutą paczuli w bazie. Zapach bardziej niepokojący, zapach stricte wieczorowy albo właśnie taki jesienno-zimowy do noszenia w chłodne pory dnia. Słuchajcie, tak naprawdę właściwie wszystkie perfumy marki Tiziana Terenzi poza Whitefire, które testowałam, miały wyśmienitą trwałość i wyśmienitą projekcję. Ja jeszcze tu Wam w tym filmie pokażę dwa, mam dwa naszykowane. I myślę, że trzy zapachy, które tu pokażę w tym filmie, są wybitnie trwałe i wybitnie projektują, aczkolwiek cała marka, uważam, To kompozycje niesłychanie mocne, niesłychanie długotrwałe i niesłychanie projektujące. Drugim z rzeczonych killerów i tytanów trwałości w mojej kolekcji od marki Tiziana Terenzi jest Arethusa. Zapach bardzo kremowy, lekko owocowy, zawierający troszeczkę nut takich odświeżających, nut morskich, nut soli, który w bazie ma również delikatny akcent paczuli, delikatny akcent drzewny, głównie drzewa sandałowego, które wespół zespół z piżmem z tego zapachu i podejrzewam z odrobiną irysa właśnie tworzą jego taki kremowy sznyt irys. Zapach również z killerów, z tytanów trwałości, który wytrzymuje na mnie niemalże cały dzień, przy czym projekcję przez pierwsze 3 godziny ma naprawdę solidną i jest bardzo dobrze wyczuwalny przez otoczenie. Kolejny killer od marki Tiziana Terenzi to Maremma. Ja mam go tylko w odlewce. Jest to zapach niepokojący, zapach bardzo drzewny, zapach udowy, zapach lekko ambrowy. Zapach, słuchajcie, który w swoim otwarciu pachnie jak chlorowana woda z basenu. Więc jeśli mielibyście kiedyś okazję go przetestować, zupełnie, słuchajcie, nie przejmujcie się jego otwarciem, bo to otwarcie mija po 15 minutach i zupełnie inna historia zaczyna się i zupełnie inną historię zaczyna opowiadać ten zapach. Niemniej jednak, słuchajcie, początek jest katastrofalny. Mnie on właśnie przypomina chlorowaną wodę z basenu, ale dałam go również powąchać moim koleżankom i moje koleżanki, słuchajcie, w swojej wyobraźni posunęły się jeszcze dalej i powiedziały, że jest to zapach gumowych klapek zostawionych na brzegu tegoż basenu, pachnącego bardzo intensywnie chlorem. Ale ja osobiście, słuchajcie, uważam, że za taki chlorowany wydźwięk otwarcia tego zapachu odpowiada połączenie paczuli z irysem. Powiem Wam, że miałam podobną historię, jeśli chodzi o otwarcie zapachu właśnie tej basenowości, z Mistral Patchouli, marki Atelier Cologne, i to też jest zapach oparty na połączeniu paczuli z irysem. I podejrzewam, że moja skóra i podejrzewam, że też wiele innych skór, bo na moich koleżankach pachniał identycznie, niestety to połączenie irysa z paczulą przerabia niestety na taką chlorowaną wodę z basenu i to pachnie bardzo niekorzystnie. Ale zapach, słuchajcie, w swoim rozwoju staje się piękny. Staje się zapachem słodkim, lekko dymnym, z nutą ud, z nutą miodu, z nutami kwiatowymi, między innymi jaśminu, ale też z bardzo mocnym akcentem żywicy bursztynowej, z bardzo mocnym akcentem paczuli i labdanum. Zapach niesłychanie tajemniczy, bardzo zwracający na siebie uwagę, wywołujący pytania, czym się pachnie, ale tak samo słodki, bo nie zauważyłam, żeby w jakiś szczególny sposób, słuchajcie, raził moje otoczenie, czy ludziom w moim otoczeniu pachniał źle, a ma taką projekcję, że naprawdę kiedyś jak go założyłam do pracy, czuł go cały mój pokój i raczej nikt go negatywnie nie wartościował, mimo właśnie takich niepokojących, lekko tajemniczych, lekko udowych nut.
Zdecydowanie mój kolejny tytan trwałości i projekcji od marki Tiziana Terenzi. I teraz zapach troszeczkę uniseksowy, troszeczkę przyprawowy, troszeczkę korzenny, również taki kremowo-piżmowy jak Arethusa marki Tiziana Terenzi. Zapach marki Blumarine Let You Love Me. Słuchajcie, to jest mój zimowy tytan i killer. On projektuje niesłychanie, jest niewiarygodnie trwały. To jest zapach taki bardzo mocno laktonowy, który przez cały czas brzmienia na skórze wybrzmiewa takim właśnie kremowym, laktonowym wydźwiękiem. Ale ma on też bardzo, ale to bardzo duże pierwiastki uniseksowe, które tutaj uwidaczniają się głównie nutami lawendy. Tutaj ta lawenda rzeczywiście jest podana stricte męsko, tak jak podaje ją się w perfumach dla panów. Jeśli chodzi o bazę zapachu, ona się robi taka ambrowo-drzewna. Dzięki użyciu składnika perfum o nazwie Lorenox, który właśnie ma taki drzewno-ambrowy wydźwięk. Jeśli lubicie perfumy zmierzające w stronę perfum uniseksowych, tudzież nawet lekko męskich, ale właśnie z takim kremowym, piżmowym, laktonowym sznytem, myślę, że Blumarine to bardzo dobra opcja, zwłaszcza na okres jesieni oraz zimy, a parametry po prostu zwalają z nóg. I teraz dla odmiany po uniseksie słodziaczek. Jimmy Choo Fever. Zapach, słuchajcie, never ending story, który nigdy nie przestaje pachnieć na skórze. To jest po prostu, słuchajcie, niesłychane, jaką ten zapach ma trwałość i projekcję. Ja kiedyś go użyłam na jakieś wieczorne wyjście z dziewczynami. I oczywiście przyszłam do domu, jak to po imprezie, lekko zmęczona imprezą i już nie miałam siły się wykąpać, zmyłam tylko makijaż i poszłam spać. I słuchajcie, rano obudziłam się dalej w oparach Jimmy Choo Fever. Więc to był zapach, który mimo że wycierany w kołdry, w poduszki, ocierany o prześcieradła, po prostu absolutnie nie zniknął w ciągu nocy ze skóry. Zapach przepotwornie słodki. Słodki nutą wanilii, ale też pewnego rodzaju akcentem orzechowo-czekoladowym. Zapach z dodatkiem tonki, która dodaje mu odrobinę takiego zmysłowego sznytu. Również zapach z nutą dojrzałej śliwki, takiej przejrzałej śliwki i orchidei. Uważam, słuchajcie, doskonały słodziak na wieczorne wyjścia, tudzież na okres jesienno-zimowy. Kolejnym szatanem, jeśli chodzi o trwałość i projekcję wśród zapachów z mojej kolekcji jest niewątpliwie Orientica Ishraq. Zapach bardzo słodki, ale taką pudrową słodyczą wanilii. To nie jest taka wanilina, to nie jest taka wanilia prosto w twarz, bo ona jest otoczona pewnego rodzaju mgiełką właśnie pudru, irysa, być może delikatnych akcentów fiołka.
Że rzeczywiście nie jest taką wanilią bardzo mocno spożywczą, tylko taką raczej pudrową chmurką wanilii. Jak wiele perfum arabskich, o których dla Was mówiłam w filmie z testami perfum poniżej 100 zł, on ma naprawdę kolosalną projekcję i bardzo długą trwałość. Ja go wzięłam tylko jako jednego z reprezentantów tej tytanicznej trwałości projekcji do tego filmu, ale polecam Wam obejrzenie filmu o właśnie perfumach arabskich do 100 zł, bo właściwie każdy zapach z owego filmu mogłabym do tego filmu killerów bez problemu włączyć, bo one wszystkie miały po prostu niesłychane parametry. Kolejny zapach wśród grona moich killerów to zapach, po którym nie spodziewałabym się, że będzie tak niezwykle mocny, jak jest. Jest to zapach niestety już wycofany, marki Estee Lauder Modern Muse Chic. Zapach bardzo mocno tuberozowy, też takim leciutko, powiem Wam, owocowym obliczem tuberozy. Zapach z odrobiną również niepokoju, z odrobiną tajemniczości dzięki dość mocnemu akcentowi drzewa agarowego, czyli nuty wood, ale również dość mocno owocowy, bo mamy tutaj nutę śliwki, natomiast w bazie jest dość wyraźne piżmo, co powoduje, że ten zapach przy swoim wygasaniu robi się taki bardzo kremowy i pachnie jak luksusowy balsam do ciała. Zapach, słuchajcie, moim zdaniem zdecydowanie dedykowany na wiosnę. Na wieczorne wyjścia wiosną, tudzież do pracy wiosną, jeśli ktoś z Was lubi mocniejsze, bardziej takie zawiesiste wonie, to być może do pracy również okaże się całkiem fajnym zapachem. Również może być zapachem na taką wczesną jesień i podejrzewam, że również doskonale się sprawdzi. Słuchajcie, tytan trwałości. Trwał na mojej skórze praktycznie cały dzień. Projekcji może nie miał gigantycznej przez cały czas, no bo też trudno oczekiwać tego od perfum, ale na pewno przez pierwsze 2-3 godziny ciągnął za sobą ogromny ogon zapachowy. W kategorii zapachów dedykowanych stricte na lato znalazłam jeden zapach o niesłychanej trwałości. Generalnie perfumy letnie, perfumy oparte w dużej mierze na cytrusach, bo właściwie perfumy wszystkie na lato mają mniej lub więcej tych cytrusów, zazwyczaj, słuchajcie, nie są perfumami trwałymi. Druga też sprawa, że w takich ekstremalnych upałach, w temperaturach 28, 30, 35 stopni, nasza skóra po prostu się poci i te perfumy parują razem z potem. Więc bardzo trudno jest spotkać zapach, który by rzeczywiście w tych ekstremalnie wysokich letnich temperaturach się utrzymywał na skórze. I mnie się w tym roku udało znaleźć taki zapach i Wam go serdecznie polecam. Jeśli wychodzicie w czasie lata, nie wiem, do pracy, na spacery, na jakieś wypady na miasto i nie chcecie ze sobą targać całej butelki perfum, Jest to zapach Air After Rain, bardzo mało znanej marki Exuma. Zapach nietypowy. Powiem od razu, że nie każdemu się spodoba i na pewno nie polecałabym jego zakupu w ciemno. Bo jest to tak samo woń metaliczna, która pachnie troszeczkę jak kropla deszczu na takiej metalowej konstrukcji, na przykład drapacza chmur, co woń taka lekko powietrzna, lekko morska, z akcentami figi, z akcentami tych właśnie cytrusów, które dedykują akurat tę woń na lato. Zapach w kategorii świeżaków na lato niezwykle, wręcz ekstremalnie trwały. Może nie ma, słuchajcie, projekcji gigantycznej, ale też w lato rzadko które perfumy dedykowane na lato mają taką projekcję. Ale zdecydowanie jeśli chcecie wyjść w lato i nie martwić się o to, że zapach perfum z waszej skóry ucieknie po godzinie czy po dwóch, jak to zazwyczaj bywa, polecam chociażby testy i zakolegowanie się z tym zapachem od marki Exuma. Kolejnym zapachem, który w tym roku pokazał mi się jako naprawdę doskonale trwały zapach, całkiem dobrze projektujący, to zapach marki Zadig & Voltaire This is Love. Zapach słodko-kremowy, zapach, który ma w sobie bardzo dużo wanilii, bardzo dużo takich kremowych nut laktonowych, które prawdopodobnie w tym zapachu spowodował akcent, dość mocny akcent drzewa sandałowego. Zapach, który na pewnym etapie swojego brzmienia, przynajmniej na mojej skórze, robi się też delikatnie zielony, delikatnie wytrawny nutą imbiru. Zapach bardzo podobający się otoczeniu, dość dobrze projektujący, na tyle, że to otoczenie go czuje i prawi mu komplementy. Na mojej skórze, jeśli chodzi o This is Love, spokojnie był w stanie przetrwać 8 do 9 godzin. I następne perfumy z tego zestawienia, zestawienia Tytanów Trwałości, to moje delikatne zaskoczenie, powiem Wam szczerze. Jest to La Belle Le Parfum od marki Jean Paul Gaultier. I powiem szczerze, że podstawowa wersja La Belle w edycji wody perfumowanej nie była na mnie killerem trwałości i byłabym, słuchajcie, nieuczciwa wobec Was i wobec siebie, gdybym powiedziała, że La Belle EDP miało na mnie jakąś tytaniczną moc czy długą trwałość. Natomiast La Belle Le Parfum jest zapachem, słuchajcie, który jeśli chodzi o parametry jest zdecydowanie bardziej, po pierwsze intensywny, po drugie bardziej długotrwały. Zapach w gruncie rzeczy nieodzowny członek rodziny La Belle. Jeśli byście powąchali La Belle Le Parfum, to od razu poczujecie, że jest to rodzina La Belle, bo jest to zapach dość mocno podobny, z tym, że w tej wersji dużo bardziej likierowy, dużo bardziej esencjonalny. Tutaj też w porównaniu z podstawową wersją doszła nuta takiej likierowej śliwki, którą możemy na przykład spotkać w nalewkach śliwkowych. Do tej kompozycji doszła też nuta tonki, której nie mamy w podstawowej wersji La Belle, która stworzyła pewną aurę tajemniczości i pewną aurę delikatnej dymności wokół tego zapachu.
Posiada on również wanilię i wetywerię w składzie, tak jak podstawowy La Belle. Niemniej jednak dodanie pewnych składników, uwypuklenie i wzmocnienie pewnych składników w tej edycji spowodowało, że ona naprawdę jest dużo bardziej trwała i o wiele lepiej projektuje. Bardzo trwałym zapachem z mojej kolekcji jest niestety zapach wycofany, ale jeszcze słuchajcie, w niektórych perfumeriach dostępny, już oczywiście nie w tak dobrych cenach, w jakich był dostępny kiedyś, ale ciągle, słuchajcie, na rynku jest. Jest to Valentina Poudre od marki Valentino. Zapach, jak sama nazwa wskazuje, bardzo mocno pudrowy, ale pudrowy idący w tą stronę słodką, ponieważ jest tu również bardzo, ale to bardzo mocny akcent wanilii. Jest to zapach, któremu dodatkowo do tych nut pudrowych, które są zawarte w kompozycji, pewnego rodzaju kremowości i mleczności, dodaje drzewo sandałowe, dodaje irys. Lekkiego takiego odciążenia tej pudrowej, słodkiej ciężkości gatunkowej dodaje temu zapachowi tonka oraz nuta jaśminu. Zapach niezwykle uroczy, w nurcie zapachów pudrowych jeden z najfajniejszych, najciekawszych, najlepiej noszących się zapachów pudrowych i notabene jeden z najtrwalszych pudrowców, jakie miałam okazję kiedykolwiek w swoim życiu testować. Utrzymuje się, słuchajcie, na mnie niemalże cały dzień, przy czym przez pierwsze kilka godzin ma projekcję tak dużą, że bez problemu jest ode mnie wyczuwalny przez otoczenie. Kolejnym z moich tytanów trwałości projekcji jest zapach, słuchajcie, w tym zestawieniu najtańszy. Jest to zapach marki odzieżowej Zara. Nazywa się Red Temptation i jest, słuchajcie, nieodzowną inspiracją i nieodzownym paraklonem Baccarat Rouge 540, co nawet czuć, jak się wącha je z atomizera. I po prostu nie da się uniknąć tego skojarzenia i tego porównania, kiedy się wącha ten zapach Zary. Są to perfumy ambrowe, są to perfumy mszyste, są to perfumy zawierające dużo akcentów drzew iglastych. Są to również perfumy dosłodzone słodyczą żywicy bursztynowej i o wiele słodsze moim zdaniem niż oryginalna kompozycja Kurkdjiana. Zapach, słuchajcie, o ekstremalnie dobrych parametrach, niesłychanie trwały, trwałość tutaj spokojnie sięga 10-11 godzin, jak nie dłużej. Zapach również z bardzo dobrą projekcją, wyczuwalny przez otoczenie. Zostawiam oczywiście Waszemu sumieniu i Waszemu morale, czy zaopatrywać się w zapach, który jest po prostu jawną inspiracją innego, dużo droższego zapachu. Natomiast powiem Wam, że w przypadku Baccarat Rouge pewnego rodzaju inspiracja jest przeze mnie usprawiedliwiana, ponieważ Baccarat Rouge jest zapachem niezwykle dobrym, zapachem fantastycznie skomponowanym, zapachem innym, który po prostu przetarł szlaki Bardzo wielu zapachom niszowym, by się do tego mainstreamu i do tej popularności przebiły. Natomiast jest również zapachem niezwykle, słuchajcie, drogim. I ja rozumiem, że w takim kraju, w jakim żyjemy, przy takich pensjach, jakie średnio zarabiamy, Baccarat Rouge nie jest po prostu w zasięgu bardzo wielu osób, więc uważam akurat, że w przypadku tak drogich perfum, jak perfumy Kurkdjiana, troszeczkę jest usprawiedliwienie poszukiwania pewnego rodzaju inspiracji, nie takiej inspiracji 100% kalki i podróby i tak dalej. Natomiast inspiracji z dodaniem kilku nut, bo tutaj zdecydowanie ten zapach wypada słabiej, ale z utrzymaniem tego niesamowitego, głębokiego charakteru swojego pierwowzoru. I ostatni zapach z dzisiejszego zestawienia to perfumy, które wykazały się na mnie naprawdę gigantyczną trwałością i bardzo dużą projekcją. Jest to zapach marki Lancome La Vie Est Belle Intensement. Zapach, który jest połączeniem nuty malin, nuty irysa, nuty paczuli, nuty wanilii. Zapach, który jest ogromnie, niezwykle pudrowy, który pachnie moim zdaniem jak taka wata cukrowa o smaku malinowym. Zapach wysublimowany, słuchajcie, bez żadnych kantów, bez żadnych niuansów w kompozycji, które by wybrzmiewały sztucznie, które by wybrzmiewały niefajnie. Zapach taki właśnie dopracowany, okrąglutki, bardzo przyjemnie noszący się, jak taki właśnie malinowy, puchowy obłoczek o niesłychanej trwałości, trwałości spokojnie całodziennej i przez pierwsze kilka godzin o bardzo, ale to bardzo dobrej projekcji. I to by było tyle, jeśli chodzi o mój przegląd Tytanów Trwałości, drugą jego część. Mam nadzieję, że ten przegląd pomoże Wam w niektórych z Waszych wyborów perfumowych, zwłaszcza jeśli kupując perfumy sugerujecie się właśnie ich parametrami. Mam nadzieję, że z przyjemnością obejrzeliście ten film. Bardzo Wam dziękuję za obecność tutaj, obecność na kanale, za oglądanie mnie, a tymczasem życzę Wam wszystkiego dobrego, trzymajcie się ciepło i pa pa!